Opowiem ci bajkę, jak kot palił fajkę. A może nie taką. Ten kot nie pali. Opowiem ci za to o kocie, który żył dawno temu daleko stąd. Przenieśmy się zatem na chwilę do średniowiecznego opactwa Kłaczyce, gdzie znajdziemy naszego bohatera przysypiającego w kącie biblioteki. To Albert de Mru. Czemu jest taki zmęczony? Trudno powiedzieć. Może dopiero przybył do Kłaczyc i musi odpocząć po długiej drodze? Może przez całą noc przepisywał księgi historii kociej, a nad ranem zwyczajnie się zdrzemnął? A może raczył się napojem przywiezionym przez brata Erta z Muwaldu? A Muwald słynie z napoju lak. Jest w nim dużo mocy. To nie jest jakaś cienizna, lecz pełne pięć procent. Mogło młodego i niedoświadczonego Alberta powalić z łap. Zatem skoro jest taki zmęczony, dajmy mu spokój na razie. Niech opatulony w ciepły sweter odeśpi trudy poprzedniego dnia, może i nocy. Za to popatrzmy na bibliotekę. Dużo tu książek, zdobień, detali. Gdzieś na półce stoi wielka encyklopedia kocimiętek, najnowszy atlas piórek, krótka historia kłębka, rozprawa filozoficzna o mruczeniu. Są też, choć raczej schowane po kątach, nieco lżejsze lektury, jak niezwykle popularny Kot Leonarda da Vinci, czy mocno naciągana historia pochodzenia pierwszych kocich plemion pod tytułem Imperium Machairodonów. Obiecywałam na wstępie opowiedzieć o kocie, ale to chyba nie jest możliwe. Wiemy o nim niewiele, koty są zazwyczaj dość tajemnicze. Wiemy, jak się nazywa i że śpi przytulony do kolumny w nieistniejącej już bibliotece. Za to możemy sobie wymyślić różne historyjki i bajki. A może to nie jest historia kota? Może to opowieść o dzielnych myszach podbijających świat? Albo o ćmie, która układa piękne wiersze? Albo to historia tego tajemniczego przedmiotu stojącego na najwyższej półce tuż obok okienka. A jaka bajka pojawiła się w twojej głowie?